Wieloetapowe. Co prawda preferujemy kandydatów, jest na zasadzie konkursowym, czyli na każdym etapie kandydat zbiera punkty. I my preferujemy kandydatów z wykształceniem wyższym, magister lub równorzędny o kierunku przydatnym do służby, czyli prawo, administracja, ekonomia, bezpieczeństwo narodowe, są to nowe kierunki, lub bezpieczeństwo wewnętrzne. I za to wykształcenie można dostać 8 punktów. Oczywiście tych punktów zbiera się na poszczególnych etapach, ja to jeszcze dopowiem. Wykształcenie wyższe, magister lub równorzędny o kierunku innym niż wymieniony w punkcie pierwszym, który tu przytoczyłem, 6 punktów. Wykształcenie wyższe, licencjat, mamy 4 punkty. I teraz tak, po złożeniu dokumentów kandydat jedzie do jednej ze szkół policji w Polsce na test sprawności i test sprawności fizycznej i test wiedzy ogólnej. I to jest szkoły policji w Katowicach, w Pile, Słupsku, w Legionowie. I maksymalnie można dostać za test sprawności 40 punktów. Tak jak mówię, te punkty są sumowane. Za test wiedzy również 40 punktów. Test wiedzy jest to z zakresu funkcjonowania władzy ustawodawczej, wykonawczej, sądowniczej oraz z zakresu bezpieczeństwa publicznego. Są to pytania w zasadzie na etapie, ja wiem, kiedyś się WOS-u, tak? Wiedza o społeczeństwie gdzieś na szkole średniej, ale trzeba troszeczkę jednak poczytać. Test sprawności ma na zasadzie sprawdzenie kandydata do służby pod kątem predyspozycji tutaj fizycznych. Następnie mamy, jeżeli kandydat zaliczy te etapy, mamy test psychologiczny, który ma na celu ocenę predyspozycji intelektualnych i osobowościowych kandydata do służby w policji. I tutaj ten test jest taki bardzo selekcyjny, ponieważ zalicza go około 35-38% osób. Następnym etapem jest rozmowa kwalifikacyjna. Jest to komisja powołana przez komendanta wojewódzkiego policji i w czasie rozmowy rozmowa ma na celu poznanie i ocenę społecznych postaw wobec ludzi oraz poznanie i ocenę motywacji kandydata do służby w policji, a także ocena jego umiejętności w zakresie skutecznego komunikowania się z innymi osobami. I też jest to punktowane. Czyli te etapy każdy kandydat musi przejść. Oczywiście mamy też uproszczoną procedurę, ponieważ my nie szkolimy na przykład pilotów, gdzie również potrzebujemy, czy innych specjalistów, którzy mają uproszczoną tą procedurę. Ale na przykład test psychologiczny czy badania lekarskie muszą przejść jednak wszyscy kandydaci. My może nie jesteśmy jakimś konkurencyjną instytucją wobec firm tutaj we Wrocławiu pod względem płacowym, ale tak jak rozmawiam z kandydatami do służby na rozmowie kwalifikacyjnej, to ważnym warunkiem jest to, że stała praca i pewna płaca, prawda? Jest to jakaś stabilność Ja powiem, nie jest to tajemnicą, że z chwilą przyjęcia do służby, bo później z chwilą przyjęcia do służby młody policjant, nowo przyjęty policjant jedzie na 6-miesięczny kurs podstawowy również w Polskę do jednej ze szkół, czyli to też również Katowice, Piła, Słupsk, Legionowo. Jest to 6-miesięczny kurs, później jest tak zwana adaptacja zawodowa po tym kursie, jest to adaptacja w oddziałach prewencji. No jest to tam nie wszyscy chcą się na to, no rezygnują niestety, ale to jest zabezpieczanie imprez masowych, czyli mecze, koncerty, protesty społeczne. No jesteśmy do tego ustawowo powołani, musimy też to zabezpieczać. Jakie zarobki? Na początku, czyli tak zaczynamy od zera, nikt nie ma żadnego stażu, czyli przed i osoba, która jedzie na kurs podstawowy, jest to około 1300-1400 zł na rękę, ale to jest 6 miesięcy, ale na szkole ma tak powiedzmy VIP opierunek, prawda? Także już za te rzeczy nie płaci. Po kursie podstawowym jest to około 200, 2200, czyli już na rękę, mówię na rękę netto. No i później już tylko w górę. Jest 3 lata jest okres służby przygotowawczej, gdzie policjanci są co jakiś czas oceniani i po 3 latach, jeżeli nie był karany, sprawdził się na swoim stanowisku, jest mianowany do służby stałej, czyli już tam różne dodatki. Dlaczego jeszcze atrakcyjna praca? Tak jak mówię, pod względem finansowym. Póki co do dzisiaj jeszcze jest tak zwana 13. pensja. Są dodatki, jeszcze jest, są dodatki, dofinansowanie do takich do wczasów. Nie są może to duże pieniądze, ale jakieś są, prawda? Czyli tak sumując, no, jest to jeszcze w miarę atrakcyjne. No i zmieniły się zasady emerytalno-rentowe, co prawda, ale no do 67 lat nie trzeba pracować. Jest to 25 lat lub 25 lat służby lub 55 lat życia, prawda? Także jeszcze jest to atrakcyjne. Nie ma problemu, żeby kończyć studia czy studiować w czasie służby w policji. Oczywiście, jeżeli są to kierunki preferowane, tak jak tutaj te, które wyczytałem, przełożony udziela zgody na kontynuowanie studiów i są do tego urlopy dodatkowe, jeżeli wypada jakaś służba, w tym czasie ma zjazd, ma dzień wolny, prawda? Jeżeli nie są to kierunki, no niekoniecznie przełożony musi dać w tym czasie wolny. No niestety, my jesteśmy instytucją schierarchizowaną, działamy na rozkaz i nie wszystko musi się tutaj no, policjantowi podobać, prawda? Nie wiem, wolałbym na zasadzie pytań odpowiedzi, bo nie chciałbym tutaj ustawowo, tak jak mówić.